Z okazji premiery serwujemy Wam Babilon, czyli grę, która pozwala Wam stworzyć unikalny, trójwymiarowy ogród. A po skończonej rozgrywce idealnie się nadaje do sesji zdjęciowej, bo wygląd i komponenty są naprawdę oszałamiające. Jest prosta i do zagrania naprawdę z każdym. Instrukcja jest mega krótka, zasady są proste, gładkie, intuicyjne, więc siadamy i się naprawdę dobrze bawimy. A jak już mówię o dobrej zabawie, to tutaj naprawdę znajdziecie dużo frajdy i satysfakcji z tego, co robicie. Budowanie tego trójwymiarowego ogrodu jest naprawdę twórcze, zabawne i daje możliwość takiego właśnie fajnego pokombinowania. Ale także warto zaznaczyć, że Babilon jest głębszy i bardziej nieszablonowy, niż wam się to może wydawać. A więc wydobywaj kafelki z kamieniołomu, buduj tarasy na filarach, ozdabiaj je pięknymi figurami, punktuj w naprawdę ciekawy sposób i baw się dobrze, bo przypominam, dzisiaj mamy premierę właśnie Babilonu.